Ciekawa maszyna tu pracuje. Jest droga, która była, no jakby ten podkład tej drogi już był niestabilny, słaby, droga się załamywała. I jedzie taka maszyna, która rwie ten asfalt, mieli go i jakby rozkłada, robi to jako podkład tak zwany, utwardzenie tego terenu, który tam się gdzieś pewnie przez lata, lata wyrobił. I na to pójdą dwie warstwy asfaltu. My tu właśnie kładziemy asfalt, a tutaj te maszyny tutaj pracują. Ja tego nie widziałem jeszcze nigdy. To jest też z tej firmy, dla której wozimy asfalt. Jedzie taki, kurde, potwór. Jedzie potwór. Za kierownicą jest dziewczyna ze Szwecji, co ja właśnie widziałem, że pracowała z naszymi grupami. I rwie to wszystko, nie wiem, na gorąco, czy jak to jest. I jak zrobią do tego miejsca, to my znowu będziemy kładli dwie warstwy. Tam siedział facet w równiarce, już czeka, będzie to po prostu rozgarniał, tam był walec, a my później kładziemy właśnie to. A tutaj zakończymy, bo oni są po prostu nie wyrobili się. Mieliśmy dzisiaj dalej robić, ale dwa kursy i do bazy, bo tamci nieprzygotowani. Jakiś przestój mieli. Ja byłem pierwszym samochodem, więc ja pierwszy kończę. O 6 zacząłem, a tu jest daleko jechać, 97 km. W takich drogach, także tu się trochę jedzie, także... Dobra, kończę, bo zajadę zaraz na robotę. To nie będę tutaj filmował, nie każdy lubi, patrzy na to, że się telefon trzyma w ręce. O, tu jest kobieta, która klej rozkłada. Muszę ją ominąć, zaraz zobaczymy, czekajcie. Troszkę tak nagram z ukrycia. O. Była możliwość wcześniej tu nawracać, ale tu postawił przyczepę, tu postawili samochód, tego nie widać akurat, ale przyczepę będzie widać i tu jest jeszcze samochód. Musiałbym się tu wyłamywać, więc... A przy okazji pojechałem zobaczyć ciekawą rzecz. O, i tutaj sypią.
Kjem biler nedover og oppover, nå blir bare kjør i li med hans bil.
Er det noe snakk til meg?
Nei, nå er det for sent, da. Nå kan du tippe opp, Solli.
Det var siste lasset, ja. Nå vet jeg at det går bra nå.
Og opp luka, da, kanskje.
Ta deg en tur med en gang, Slettås, når bilen har kjørt.
Ja. Ja, du må i hvert fall ha opp et eller annet. Tippe opp litt opp, så du får på flaket.